Tętniak aorty brzusznej to bardzo podstępna choroba. W dużych badaniach epidemiologicznych, zwłaszcza w Stanach Zjednoczonych, określa się, że jest to 13. przyczyna zgonów wśród mężczyzn, podkreślam mężczyzn powyżej 65 roku życia, ponieważ tętniaki aorty brzusznej najczęściej występują u mężczyzn i siedmiokrotnie rzadziej u kobiet. Wobec powyższego w Stanach Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii, w Szwecji wprowadzono badania przesiewowe, które mają na celu określenie nie tylko liczby występowania tętniaków aorty brzusznej, ale również wyszukania populacji osób, które są zagrożone, bo tętniak, tak jak powiedziałem wcześniej, niesie ryzyko w sobie, ryzyko śmiertelne, a ponieważ jest to choroba podstępna, wielokrotnie jeżeli chory doświadczy tej choroby, przewracając się na ulicy, ktoś z boku słyszy, że po prostu zachorował na zawał mięśnia sercowego, a nie jest to prawdą, gdyż tak jak powiedziałem, wielokrotnie mamy do czynienia z pękniętym tętniakiem aorty brzusznej. W Polsce badań epidemiologicznych dotychczas ogólnokrajowych nie prowadziliśmy. Miałem przyjemność prowadzić badania pilotażowe w województwie kujawsko-pomorskim. W małej miejscowości pod Bydgoszczą, nazwaliśmy to nawet Gniewkowo Aortic Study. Wykonaliśmy badania u mężczyzn 65 lat, wiek 65 lat i więcej. Przebadaliśmy ponad 355 mężczyzn i znaleźliśmy tętniaka aorty brzusznej u 33 osób, co stanowi 9,3%. Ta cyfra jest bardzo wysoka w porównaniu do wyników na przykład z Wielkiej Brytanii czy ze Stanów Zjednoczonych, już nie mówiąc o Szwecji. Stąd jednoznacznie możemy powiedzieć, że procent występowania tętniaków aorty brzusznej w Polsce jest dużo wyższy w stosunku do innych krajów. Czynniki ryzyka w tętniaku aorty brzusznej właściwie można podzielić na 3-4 grupy. Podstawowym czynnikiem jest bez wątpienia palenie papierosów. I tutaj musimy rozważyć nie tylko kwestię ilości palenia tychże papierosów dziennie, ale i również długość w latach palenia papierosów. Drugim czynnikiem jest czynnik genetyczny. Coraz częściej mówi się, a rok temu znaleziono gen LRP1, który to gen jest odpowiedzialny za tętniaka aorty brzusznej. I ten gen okazuje się, że może mieć wpływ na przyszłe badania przesiewowe, gdyż stosunkowo łatwo będzie go prawdopodobnie oznaczyć. A więc występowanie rodzinne ma znaczenie jako czynnik drugi. I trzeci, czwarty czynnik to jest bez wątpienia u osób z nadciśnieniem tętniczym i u osób, które przeszły zawał mięśnia sercowego. Procent występowania tętniaków jest dużo wyższy. Chory trafia do lekarza właściwie przez przypadek. Mówimy o chorym z tętniakiem aorty brzusznej. Wielokrotnie jest to mężczyzna, który trafia z powodów kłopotów ze strony prostaty, trafia do urologa i raptem urolog wykonuje USG i tą sondę przesuwa nieco wyżej w okolice pępka i znajduje raptem coś, co określa jako guzem tętniącym i tłumaczy choremu, że ma po prostu granat czy bombę w brzuchu. Jest to niepotrzebnie takie silne określenie, ponieważ chorzy to odbierają bardzo niekorzystnie. Ważna jest kwestia rozmiaru tętniaka. Wobec powyższego, jeżeli wykonujemy bardzo proste badanie USG, a to jest właśnie podstawowe badanie do prowadzenia badań przesiewowych z kolei, to mamy szansę określenia średnicy aorty i tym samym średnicy tętniaka. Prawidłowo aorta u zdrowego mężczyzny 65-letniego powinna wynosić około 22 mm. Tętniaka rozpoznajemy, jeżeli ta średnica osiąga wartość 3 cm, a tętniaka, który miałby wskazanie do leczenia operacyjnego wtedy, kiedy ta średnica rośnie powyżej 5,5 cm. Tętniak mówiąc o średnicy między 3 a 5,5 cm, może poszerzać się i wolno, i szybko. Niestety nie znamy czynników, które by bezpośrednio na to wpływały, stąd tak ważna jest kwestia kontroli tych osób. Czyli z jednej strony prowadzimy badania przesiewowe, żeby wyłapać tą grupę osób, które mają już tętniaka, i następnym etapem jest, że u tych, u których znaleźliśmy tętniaka, żeby odpowiednio kierować ich do poradni specjalistycznych, czyli dokładnie do chirurga naczyniowego, który przejmie opiekę nad takim chorym i będzie go w odpowiednich okresach czy przedziałach czasowych kontrolował, wykonując odpowiednie badania USG. A jeśli zajdzie potrzeba, bo ten tętniak osiągnie akurat średnicę 5,5 cm, wykonania odpowiednich już badań, które by bezpośrednio były potrzebne do wykonania zabiegu operacyjnego. Jeśli mówimy o leczeniu tętniaka aorty brzusznej, to mówimy o tętniaku, który jest większy niż 5,5 cm. Dla osób, które mają tętniak między 3 cm a 5,5, właściwie powinniśmy stosować leki przeciwpłytkowe i statyny, bo tak w tej chwili to leczenie wygląda. W Stanach Zjednoczonych jest co prawda badanie, które mówi, że być może należałoby stosować odpowiedni antybiotyk, bo o dziwo on może mieć wpływ na powiększanie się tętniaka. Takich badań w Europie i w Polsce nie prowadzimy, a więc pozostaje lek przeciwpłytkowy i statyny. Natomiast w tętniakach powyżej 5,5 cm rozważamy leczenie albo z jednej strony operacyjne, konwencjonalne, kiedy dokonujemy dużego cięcia jamy brzusznej, dochodzimy do tętniaka i wstawiamy protezę, albo to, co się dzieje w ostatnich 15 latach i zdobywa coraz większe nie tylko zainteresowanie ze strony chirurgów, ale i również chorych. To jest metoda minimalnie inwazyjna, polegająca na dwóch niewielkich nacięciach w pachwinie i wprowadzeniu protezy wewnątrznaczyniowej, czyli tak zwanego stent graftu. Jest to rzeczywiście aktualnie procedura w Polsce wykonywana praktycznie w około nawet 60%, jeśli mówimy o tego typu tętniakach. No i jako metoda minimalnie inwazyjna rzeczywiście efekty lecznicze, a zwłaszcza śmiertelność, wyraźnie się po tej metodzie obniżyła w stosunku do chorych operowanych metodą konwencjonalną.
Znalezienie genu odpowiedzialnego za powstanie tętniaka aorty brzusznej wydaje mi się jest momentem przełomowym. Dlatego, że wyobraźmy sobie sytuację, że prowadzimy badania przesiewowe, wykonujemy tak zwany screening, znajdujemy grupę osób, które posiadają ten gen. A więc wiemy z góry, że część z nich na pewno przy odpowiednich warunkach środowiskowych będzie miała w przyszłości tętniaka. A więc odpowiednia edukacja, informacja takich chorych, jak być może posiadanie już odpowiedniego leku, który by ewentualnie blokował ten gen, może dać w przyszłości gwałtowny spadek występowania tętniaków aorty brzusznej, a tym samym zabezpieczy tych chorych przed ewentualnymi powikłaniami tętniaka, tymi nawet najgroźniejszymi, jakim jest pęknięcie tętniaka i nagły zgon. Także przyszłość rysuje się bardzo obiecująco. Jest tylko kwestia, kiedy uda się na poziomie biologii molekularnej, jak i biochemii i farmakologii uzyskać lek, który byłby w stanie zablokować ten gen. Mówiąc o genie i o jego mutacji, do końca nie wiemy. To są pierwsze dopiero badania, które pokazały, że gen taki jest. Czy on ulega mutacji, czy on, że tak powiem, przekazujemy go sobie rodząc się, tego do końca nie wiemy jeszcze na chwilę obecną, ale podejrzewam, że najbliższe 5-10 lat powinno jednoznacznie sprawę rozwiązać.